No, pokój i dobro. <laughs> Jedno z nielicznych tak naprawdę nagrań na żywo. Pewnie nikt mnie nie będzie teraz oglądał, ale <laughs> może zobaczycie nas później. Pierwsza sprawa to to, że mamy, słuchajcie, nowy odcinek. Rozpoczynamy nową serię bez sloganu Eko. Chcemy zwrócić uwagę na to, co nam się wydaje, że jest teraz no, bardzo ważne, o czym mówi zresztą kilku papieży z rzędu. Przyzwyczailiśmy się o tym, że o tych sprawach ekologicznych mówi do nas przede wszystkim papież Franciszek, ale tak nie jest i spróbujemy się temu trochę bardziej przyjrzeć. Nam, Franciszkanom, to bardzo leży na sercu. Stąd też zapraszamy Was na najnowszą serię Eko. O, 4 osoby oglądają. Pokój dobro, Marku. Niesamowite. A jednak ktoś ogląda. Ja myślałem, że o tej porze nikt nie będzie wchodził tutaj w ogóle. <laughs> No, 8 osób. To, no, cześć. A druga sprawa to jest związana z czym? Że... <laughs> Witam Was serdecznie, Madzia też. Związana z tym, że pokój dobro. Jagoda. Jednak coś w tym jest, że to na żywo się cieszą popularnością dużą. A druga sprawa to jest to, że szukamy jakiegoś takiego też pomysłu. Wiem, że głosy będą podzielone, ale chcemy wasze zdanie znać. Jak jest dla was, jaka forma jest dla was bardziej dostępna? To znaczy, czy robić tak zwany jump cut i troszkę tak, jakbym ten obraz ciął, jak to wygląda? Szczęść Boże, Marku. Czy może jednak bardziej tak jak ten, który był ostatnio? Gdybyście mogli tak zasugerować, jak lepiej montować? Czy tak jak ten odcinek o eko, czyli tam z tych 3 kamer i tyle, czy bardziej tak jak było o tej samorealizacji, czy się realizujesz, co jest dla was lepsze, co się lepiej ogląda, albo co jest bardziej atrakcyjne. No, zrobimy to po prostu pod was. Ja przy tym siedzę, ja to montuję, także namówię montażystę, aby zrobił <laughs> tak jak trzeba. Może będziemy częściej tak na żywo nagrywać. No, pozdrawiam was serdecznie. Dzisiaj piękny dzień. Przymroziło tutaj trochę. Ja tu widzę zawsze po papie na szkole. Jak jest biała, znaczy, że mróz. Środek dnia my się możemy spotkać. Cudownie. Słuchajcie, dobra. <laughs> To ja uciekam. Dajcie znać, jak lepiej nagrywać. Dzięki za to, że jesteście z nami, nas oglądacie, za wszystkie suby i w ogóle. To teraz bardzo ważne. My co jakiś czas z Frankiem tracimy motywację, bo jak wiecie, nagrywamy te odcinki już od kilkunastu lat. Od 13. Na żywo jest super, no wiem, na żywo, <laughs> wy to jesteście kochani w ogóle, że tu jesteście teraz ze mną. No i czasami nam z Frankiem tak padnie motywacja i potem te wasze informacje są dla nas bardzo istotne, także dzięki za tych, co nas wspierają modlitwą. To jest w ogóle nasz silnik. To jest nasz silnik. Dzięki za tych, którzy wspierają nas także finansowo.
O, dobrze, Jagódka, to ja zrobię tam w tej społeczności ankietę. Buongiorno, buongiorno, dwa pokolenia, no właśnie, drugie pokolenie, no u was tak, ale niektórzy nie wiedzą o nas, musimy na nowo teraz kręcić i to jakoś rozpropagować, żeby było wiadomo, że my tu franciszkanie jesteśmy. No pozdrawiam dzieci serdecznie w takim razie. A dwa, dzięki tym nas wspierają finansowo, bo to jak karoseria do samochodu, nie? Także możemy teraz też jakoś funkcjonować i no i tyle. Dobra, słuchajcie, uciekam, bo ja mam teraz przerwę w zajęciach online, w sensie jest długa przerwa w szkole. Z Wejherowa, Marku, no niech Pan Bóg ci błogosławi, jo. Z Błegam. <laughs> Od Wojtka Natalii. A, to wy, no pozdrawiam was serdecznie. Mam nadzieję, że się uspokoiło trochę, chociaż pewnie ciężko, wiem, wiem. Niech Pan Bóg wam błogosławi. Dobra, słuchajcie, uciekam, bo mi się przerwa w szkole kończy i do zobaczenia może na żywo. W poniedziałek postaram się do ojca Franciszka podjechać, jak mnie tu przełożony puści, to pojadę, to może tam też coś dam radę. No i Tarnowskie Góry. Ingolstadt, gdzie to jest, Dorota? Walczymy, no to dobrze. Od całej klasy, tak? <laughs> No właśnie. Szczęść Boże. No dobra, słuchajcie, a w Niemczech, no pozdrawiam serdecznie. No jakby się ktoś znalazł, to by nam Pakość, no tak, do Pakości to się w poniedziałek wybieram. Jakby w Niemczech się znalazł ktoś, to by nam chciał kilka odcinków przetłumaczyć na niemiecki, to ja dam uprawnienia i no i tyle. I to można zrobić, byłoby może nawet i lepiej, co? No taka wolna, wolna propozycja. Dzięki, Karolcia, lecę jeszcze raz, pokój, dobro, ale fajne spotkanie.